No, witajcie. Gdzie byłem właśnie, przyszedłem, o, mamy tutaj rybaka. Zobaczyć, czy jakieś ryby pływają jeszcze w tym jeziorze. Mam przynętę. O. Bo to ja będę głodny? Tak samo Mexicano sobie, łódko sobie zjemy. Jak uczciwi ludzie. I można, o, teraz można sobie. A taki wiaterek chłodny. No to do wiosny nie idzie. Oj, jaka woda fajna, wspaniała.
Ale nie ma kaczek.
No nie ma, szkoda. Zgubiły się chyba. Tak. O, wcześniej deszcz popadał. O, jest ogółem fajnie. Fajnie przychodzić sobie w teren, oglądać sobie Białystok. Jaki Białystok jest ogółem miasto cudowne. Bo to miasto jest białostockie.
Są kaczki.
O, jest, odzywa się kaczka, kaczuszku, kaczuszku. <laughs> I ogółem. Ale szkoda, że Krzysio nam z nami nie przyjechał. Bo a może tędy pójdziemy, o, tak.
Zresztą
Bo tędy tutaj wody pełno. Oj, trochę mokro.
trochę na pewno. Dzień dobry panu. Są tu jakieś rybki w ogóle?
Na razie nic.
Ale ogólnie są?
Są, są.
Jakie?
I linki, karaski.
No wspaniale. My prowadzimy streama. Panie majorze.
Pozdrawiam rybaka, wspaniałego człowieka.
Dobrze. Dobrze.
Zaraz my wystawimy wędzidło.
Aby złapało.
Aby złapało. No wspaniałe miejsce teraz zrobili.
Za duża fala.
Nie będzie dzisiaj.
Chyba raczej nie. Duża fala.
O, tędy pójdę. Tutaj mniej wody. Mniej wody do ochłody. O, trzeba uważać. No. Ty też uważaj. Uważaj trochę. I ogółem właśnie.
Tak, żeby ja się nie wpierdol do wody.
To ja na początku pójdę. O.
O, tak będzie prościej.
Będzie lepiej, nie?
Mhm.
O, jakie. O, wspaniałe miejsce ogółem.
Czy ma pan major coś złowi dzisiaj?
To kaczkę chyba. Kaczkę będę łowił. <laughs> A może kaczka przyjdzie sama. To pójdziemy tędy, o.